Głównym miejscem w sieci, gdzie można znaleźć informacje na temat marki Mecalac, to niewątpliwie nasza strona internetowa www.mecalac.pl. Znajdziecie tam najważniejsze informacje o marce, pełną ofertę maszyn, zarówno tych nowych, katalogowych, jak i maszyn, które mamy dostępne od ręki. Można przez stronę zamówić także nasz serwis, bądź części, w zależności od tego, co akurat jest potrzebne operatorom. Są też dwie moje ulubione zakładki, czyli zakładka eventy i aktualności oraz zakładka z filmami, gdzie znajdziecie m.in. taki film jak ten. Zapraszam zawsze też do zajrzenia do zakładki kontakt. Są tam wszystkie informacje o naszych oddziałach, mapka dojazdowa oraz informacje o godzinach otwarcia.
W system AdBlue wyposażone są tylko i wyłącznie silniki o mocy powyżej 100 koni mechanicznych.
Kluczowe różnice w wysięgnikach Mecalac. W modelach 6MCR i 7MWR możliwy jest wybór dwóch wysięgników. Standardowego, znanego już wszystkim wysięgnika Mecalac, którego siłowniki odpowiadają za równomierną pracę przyciągania i wypychania, np. w pracach załadunkowych. Natomiast wysięgnik koparkowy to zwiększenie możliwości prac kopiących, delikatnie przyspieszający pracę tego wysięgnika oraz zwiększający zasięg kopania.
Obecnie w naszej ofercie znajduje się elektryczna odmiana koparki 12MTX, czyli E12, ładowarka obrotowa ES1000 i wozidło ED6.
Jako Mecalac mamy obowiązek wspierać maszyny 10 lat po zaprzestaniu produkcji danego modelu. Do starszych maszyn oferujemy również sprawdzone części zamienne.
Posiadamy własny zestaw niskopodwoziowy wykorzystywany przede wszystkim do transportów nowych maszyn dla klienta oraz do transportu maszyn z serwisu oraz na serwis. Oraz świadczymy usługi transportu zewnętrznego.
Gwarancja fabryczna dla nowych maszyn Mecalac to 24 miesiące, 3000 motogodzin, w zależności co nastąpi jako pierwsze. Dajemy klientom możliwość rozszerzenia nawet do 5 lat gwarancji fabrycznej przy zachowaniu wszystkich przeglądów technicznych.